Loretta! Loretta! Gdzie jesteś? Hej! Ktoś odpalił racę alarmową. To pewnie ona. Biegniemy. O! Mamo, tato, chyba już wiemy, gdzie jest Loretta.
Galaktycznie, Miles. Namierzamy twój sygnał.
Loretta, już jesteśmy!
Miles! Jeszcze nigdy się tak nie ucieszyłam na widok twojej kochanej czupryny.
Zobaczyliśmy racę. Jest odjazdowa. Skąd wiedziałaś, jak ją odpalić?
Pamiętasz, jak tata mówił? Niektóre misje wymagają instrukcji, więc ją przeczytałam.
I miałaś rację, siostra. Dobrze zrobiłaś. Daj rękę. Spróbuję cię wyciągnąć. Loretta!
Uuu!
Loretta!
Tato, mamo, ratunku!
Nie martw się, słoneczko! Uratujemy cię!
Turbodeska start!
Złap mnie za rękę!
Nie mogę!
Proszę, złap się za to!
Ja ją złapię!
Jesteśmy tuż za tobą!
Daj rękę, siostra! A, czarna dziura!
Wow! Co mam robić? Co mam robić? Nie ma tu żadnych wskazówek dla kogoś, kto pędzi na łeb na szyję na krze lodowej po rzece płynnej soli na jakiejś egzoplanecie? To po co komu ta instrukcja? Wodospad!
Nie bój się, siostra! Uratuję cię! Tata, łap!
Miles, czy ty musisz się akurat teraz bawić?
O, trzymam!
Loretta, spróbuj wstać!
O, wow!
Laserant, start! Łap go!
O, mamy cię!
Cześć, mamo.
Cała rodzina w komplecie, to mi się podoba.
Dalsze przygody Milesa z przyszłości w Disney Junior.